Jo, czyli witajcie mordeczki, z tej strony Jakubix. Niestety, ale musiałem wczorajszego live'a usunąć. Także zrobimy takie króciutkie podsumowanie. Yy, wczoraj, nie tego, tylko wczoraj kupiliśmy ten, kupiliśmy sobie Peugeota, jak widzicie. To jest Peugeot. Jak słyszycie. Yy, kupiliśmy wczoraj jeszcze tego Forda. Widzicie, to taki Fordzik. Fajny, ładny. I wczoraj mieliśmy pierwszy raz trzy zdrapki, czy trzy gwiazdki, bo zawsze jest albo dwie, albo jedna. Wczoraj jechałem którymś samochodem i zdobyłem i, zdo i mówiłem na live, że, że na pewno będą te kredyty. Zaraz wam pokażę. I tutaj mi dropnęliśmy Nissana. Zresztą też go od razu pokazuję. Okej. Jak widzicie, to taki. Tutaj w prezentach mieliśmy, akurat teraz nie mam. Mieliśmy z kilka, chyba z dwa lub trzy. Także kupiliśmy. No i teraz mamy taką kolekcję tych samochodów. Jak widzicie. Także kto oglądał, to na pewno widział tego live'a. Kto nie, no to współczuję. No to takie fury zdobyliśmy, kilka winów zrobiliśmy. Kilka razy driftem lecieliśmy. Także jeszcze kilka samochodami jeździliśmy. Tym, tym, tym jeździliśmy, tym, tym. Tymi wszystkimi na górze na live jeździliśmy. Bardzo fajne te samochody. Także jeśli chcecie, żebym mnie usuwał na następny raz, to napiszcie pod tym. I to zaraz będzie tyle. Także takie fajne fury zdobyliśmy. Już wam pokazuję, gdzie to, to są te kredyty. O, tutaj kredyty. Gdzie tutaj wszystki poziom. A jeszcze dziesiąty poziom zdobyliśmy za to, że kupowaliśmy. Codzienny trening, tyle dzisiaj zrobiłem. Tutaj godzina. I tyle. I to na tyle by było. Następny raz nie będę usuwał chyba. Także co? Dziękuję wam jeszcze raz za live'a. I dobra. Dobra, widzowie, jeszcze wam coś pokażę. Tutaj jak widzicie tory wyścigowe mamy. I tutaj mamy jeszcze, no najpierw musiałem się wczytać, jak widzicie. O, tutaj widzicie Amerykę mamy, Europę, Azja i Oceania. Tutaj jak widzicie pięć okrążeń mamy tutaj. Okej. I też raz jeszcze po dwa, trzy. Tutaj jak widzicie jakieś proste, proste, trudne. Wielka Brytania, Włochy, tak samo.
O nie. Dobrze. Azja i Oceania. Tutaj tylko mogę jeździć, jeździć, jeździć tylko e, samochodem z Japonii. Ale akurat tutaj też mogę jeździć. Tutaj mogę normalnie jeździć. No i że co? To by było na tyle. I pamiętajcie o łapce, o subie i naura.